Harmonia. Bierutów, chociaż niewielki, to jednak z bardzo bogatą dziejowo spuścizną funkcjonujących na jego terytorium podmiotów. Bądź co bądź, miasto z tradycjami książęcymi siłą rzeczy musiało dorównywać wymogom i standardom, jakie ten status na nie nakładał. Podobnie jak Hermann Friedrich pisał kiedyś o kościele świętej Katarzyny w Bierutowie, przyrównując tę świątynię do wielkomiejskiej bazyliki, dostosowanej wymiarami do potrzeb małego miasta, to podobnie można powiedzieć całościowo o Bierutowie. Niewielkie miasteczko, które w swoich zasobach posiadało wiele obiektów i budowli charakterystycznych dla miast większych, funkcjonujących jednak w granicach miasta małego Bierutowa. Ratusz, kościoły, szkoły, hotele, restauracje, sąd, więzienie, Szpital, mosty. To tylko część z tego, co działało w Bierutowie, a w wielu przypadkach działało w liczbie mnogiej jednocześnie. Wreszcie kultura, zarówno przez to duże K, którą tworzono dzięki mecenatowi miejscowego zamku książęcego, ale także ta pozwalająca miejscowej ludności poznawać sposób życia w szerszym tego słowa znaczeniu w czasach, kiedy nie było jeszcze środków masowego przekazu, we współczesnym rozumieniu tego słowa. W miarę upływu lat życie kulturalne Bierutowa ewoluowało też ku formie spotkań i imprez organizowanych m.in. na bazie istniejących tu hoteli, towarzystwa strzeleckiego, restauracji, a z czasem kin, które dzięki swoim możliwościom technicznym określano też kinoteatrami. Jednym z miejsc, które można byłoby określić językiem lat późniejszych względem czasu, kiedy powstało, czyli weekendowego odpoczynku, była restauracja Harmonia. Miejsce znane nie tylko mieszkańcom Bierutowa, ale nawet przyjezdnym, którzy dzielili się informacją, że znajduje się w niewielkiej odległości od stacji kolejowej w Bierutowie. Harmonię wybudowano w roku 1864 nieopodal Bierutowa na obrzeżach obecnych Kijowic, zwanych też w przeszłości Ptaszkowem. Równolegle w tym samym roku powstała również druga gospoda, którą nazywano potocznie Leśniczówką, pod samym lasem przy Karwińcu. Obydwa budynki, murowana Harmonia przy Kijowicach i drewniana leśniczówka, powstała obok niewielkiego leśnego stawiku nieopodal Karwińca, stoją nadal, chociaż obecnie pełnią już inne funkcje.
Restauracja Harmonia istniała najprawdopodobniej jednak już wcześniej i właśnie z racji faktu, że była ulubionym miejscem spotkań społeczności Bierutowa, to we wspomnianym wcześniej roku 1864 rozbudowano ją do kształtu znanego nam obecnie. Chociaż współcześnie z racji lokalizacji kojarzy się bardziej z Kijowicami, to jednak w początkach istnienia i późniejszych złotych latach swojej egzystencji była traktowana jako obiekt Bierutowa i inwestycja powstała dla ówczesnej społeczności tego miasta, bierutowskich mieszczan. To właśnie w restauracji Harmonia mieszkańcy miasta spędzali wolny, w tym niedzielny czas, ale także zapraszali tu swoich gości i omawiali ważne dla miasta sprawy. Zapewne miały w Harmonii miejsce także spotkania o charakterze spotkań biznesowych i politycznych. Tu bawili się i tańczyli, grali w tenisa, bo był tu kort i parking. Być może oświadczali się tu i zaręczali, zawierali umowy i snuli plany, układając wspólne bierutowskie życie. Chociaż ważnym miejscem funkcjonowania życia kulturalnego Bierutowa był znajdujący się w rynku hotel Niebieski Jeleń, to jednak swoje miejsce na tej płaszczyźnie funkcjonowania miasta jasno zaznaczyła też restauracja Harmonia, która była czymś znacznie większym niż tylko restauracją w kulturze Bierutowa. Podobnie jak we wspomnianym hotelu, w Harmonii również odbywały się na przykład koncerty, które w pewnych momentach organizowano w sposób regularny i cykliczny. Częste wizyty mieszkańców Bierutowa w Harmonii przekładały się na ulepszanie ciągu komunikacyjnego łączącego centrum miasta z tą restauracją. W widoczny sposób jego ślad i przebieg podkreślono, obsadzając przy nim w roku 1876 szpaler drzew, które w przeważającej mierze rosną tam nadal.
W uzależnieniu od miejsca zamieszkania na terenie Bierutowa udający się do Harmonii bierutowianie spotykali się u wlotu obecnej ulicy Spacerowej od strony ulicy Wrocławskiej, gdzie miała i w jakimś stopniu nadal ma swój początek urokliwa aleja wiodąca do gospody o nazwie Harmonia. Chociaż współcześnie nieco zdegradowana i pozbawiona swojego pierwotnego przeznaczenia, to jednak wciąż posiadająca niesamowity potencjał utworzenia na jej bazie ciągu dróg rekreacyjnych na miarę XXI wieku. Miejsca, gdzie można byłoby poprzez odpowiednie zagospodarowanie oraz rewitalizację w jakimś stopniu uśpionej i zahibernowanej niezwykle atrakcyjnej tkanki miasta na styku jego granic z potencjałem gminy, utworzyć przyjazny ciąg rekreacyjny dla mieszkańców nie tylko miasta, ale i nieodległych wsi. Udający się do Harmonii goście, podążając pośród szpaleru drzew, mijali po drodze powstałą w roku 1897 strzelnicę, zaś po przeciwnej stronie budynek tzw. Starej Owczarni, który spłonął w pożarze już w latach 60. XX wieku. Nie potrzeba było znać drogi, gdyż skrajne drzewa ją wskazywały, doprowadzając do parku przy samej restauracji, gdzie zapewne wielokrotnie witały przybyłych dźwięki muzyki granej przez dętą orkiestrę. Po drodze można było zatrzymać się i odpocząć na lipowych ławkach przy stołach, które wzdłuż ciągu drogi ustawiono w roku 1899.
Przemarsze z centrum miasta do Harmonii miały miejsce nie tylko jako indywidualne spacery, ale także bywały bardziej oficjalne. 2 września 1877 roku w samym rynku Bierutowa, po północnej stronie ratusza, odsłonięto nowy pomnik, który chociaż przetrwał pożogę i zniszczenia w roku 1945, to jednak rozebrano go w latach 60. XX wieku. 1 maja 2004 roku z okazji wejścia Polski do Unii Europejskiej na fundamentach tego pomnika odsłonięto klomb z drogowskazami do wybranych europejskich miast, który znajduje się tam nadal. Pierwotny pomnik z roku 1877 zaprojektował i wykonał namysłowski rzeźbiarz Richard Preisker. Przedstawiał czworokątną kolumnę zwężającą się ku górze, gdzie znajdował się orzeł zrywający się do lotu. I to właśnie po oficjalnych uroczystościach odsłonięcia pomnika w dniu 2 września 1877 roku udano się w przemarszu z rynku Bierutowa do Harmonii, gdzie miał miejsce dalszy ciąg uroczystości. Takich sytuacji było więcej, a restauracja Harmonia stanowiła istotny punkt na mapie Bierutowa i jego okolic. Budynek restauracji Harmonia przetrwał czas II wojny światowej i z różnym przeznaczeniem dotrwał do początków lat 90. XX wieku, kiedy to na krótko ponownie uruchomiono w nim restaurację. Można powiedzieć, że w czasie tym obiekt dawnej Harmonii, chociaż na chwilę, ponownie stał się miejscem chętnie odwiedzanym przez wiele osób zarówno z Bierutowa, jak i okolicy. Ostatecznie przeszedł gruntowną przebudowę, obecnie niedostępny, to jednak nadal zza płotu zachwyca swoją architekturą, efektowną lokalizacją i pięknem bezpośredniego parkowego otoczenia.
Pozostająca ogólnie dostępna aleja pośród szpaleru drzew, wiodąca z Bierutowa ku gmachowi Harmonii, chociaż nieco zapomniana i zaniedbana, nadal jest idealnym miejscem zagospodarowania jej pod kątem czynnej rekreacji w formie np. Ścieżek spacerowych, rowerowych, nordic walking bądź im podobnych. Będąca w niewielkiej odległości względem dawnej nadbrzeżnej dróżki wiodącej wzdłuż koryta Starej Widawy od ulicy Kruszowickiej w kierunku wsi Kruszowice poprzez istniejącą jeszcze pod koniec minionego milenium kładkę nad rzeką Widawą, stanowi idealny potencjał rekreacyjnego zagospodarowania tej części Bierutowa i jego najbliższego sąsiedztwa. Trzeba się jednak śpieszyć, bo zapomnienie i przejmująca całość otoczenia niekontrolowana przyroda oraz zieleń spowodują, że niebawem po wszystkim tym pozostanie tylko wspomnienie, co w wielu już przypadkach na terenie Bierutowa miało i niestety nadal ma miejsce.